Cześć. Zbiórka na Achtung Cthulhu już dawno się ufundowała. W tej chwili, kiedy nagrywam, jest chyba niemalże dwieście procent założonej kwoty. Ale zostało jeszcze trochę czasu, aby się dorzucić i zapewnić sobie podręcznik i wszystkie bajery w otwartych progach. A jeszcze parę progów chyba zostało, także warto swoje złotówki dorzucić. Dla niezdecydowanych oraz tych, co nie mogą się już doczekać, to mamy tą szybką prezentację zasad, w ramach których będą operować wasi agenci. Achtung Cthulhu zostało wykute w kuźni Modiphiusa i używa sprawdzonej już przez nich mechaniki dwa D dwadzieścia, znane między innymi z gry Fallout. Na kanale elfów możecie obejrzeć kilka nagrań z prezentacją tej mechaniki. W Achtung Cthulhu posługiwać się będziemy podobnym korem mechanicznym, ale z niewielkimi zmianami specyficznymi dla tego settingu. Okej, to co potrzebujemy, żeby w ogóle zacząć grę? No idealnie, żeby był podręcznik, przy czym ten po polsku jest jeszcze niedostępny, więc ewentualnie można sobie, <laughs> jeśli kogoś bardzo przyciśnie, zanabyć angielski, no ale ten ma się pojawić chyba na początku przyszłego roku, to nasze polskie wydanie. Można już teraz zacząć grać na podstawowych zasadach ze startera, który jest dostępny, albo link jest na stronie zbiórki, na Wspieram To, albo w sklepie alisgames. To jest darmowy P D F w najlepszej cenie zero złotych. I tam jest naprawdę fajnie przygotowane wprowadzenie do zasad, bez wchodzenia w jakieś takie turbo szczegóły. Są gotowe postacie, jest przygoda, generalnie fajnie przygotowana rzecz. No i karta postaci. Tej po polsku jeszcze nie ma, prawdopodobnie Alisi to bardzo szybko nadrobią i będzie można ściągnąć taką z ich strony, ale można sobie wziąć albo gotowe te postacie z, z, ze startera, albo ściągnąć od Modiphiusa angielską kartę postaci. Tam nie ma jakoś strasznie dużo tych nazw takich, także przetłumaczenie na własny użytek no nie powinno być trudne. Dalej kostki. Mechanika do dwa D dwadzieścia używa bardzo specyficznych kości. Są to dwudziestościenne, standardowe, chociaż te ładne mają swoje specjalne znaczenia, oraz kaszustki, które różnią się od tych standardowych, nie mają oczek, mają jedno lub dwa trafienia, puste pola, no i ten znaczek takiego Cthulhu, tak? Czy jakiejś ośmiorniczki alienowej takiej, które się będzie liczyć jako specjalne efekty.
I je można już teraz kupić od Alisów, nie trzeba sobie ściągać z zagranicy. One są w ich sklepie dostępne już od jakiegoś czasu. Dobra, no to przejdźmy do zasad podstawowych. Core mechaniki dwa D dwadzieścia to testy wykonywane kośćmi dwudziestościennymi przeciwko liczbie określonej przez testowaną umiejętność. Czyli na początku bierzemy sobie atrybut i umiejętność, ustalamy z mistrzem gry, które będziemy używać i to jest liczba, którą chcemy wyrzucić równą lub poniżej na naszych D dwadzieścia. Następnie mistrz gry określa poziom trudności. Może on być zero do pięciu. zero to są takie super banalne, proste zadania, przy czym czasami warto wykonać ten rzut, bo mogą nam się nazbierać sukcesy, przemienić na impet. No o tym będzie za chwilę. No, no właśnie, rozważ powiększenie puli kości. To można zrobić właśnie ten przykładowy impet wykorzystując, ale to szerzej powiem za chwilę o tym. No i turlamy. Turlamy tyloma kostkami, ile mamy. Może to być do maksymalnie pięciu kości dwudziestościennych. Może się potoczyć po, po naszym stole. Każda dwudziestka, no to jest problem. To jest jakaś komplikacja, którą fabularnie zrobi nam mistrz gry jakąś przykrość, obojętnie czy zdamy, czy, czy nie zdamy test. A wszystkie jedynki to są podwójne sukcesy, czyli każda jedynka liczy się jako dwa sukcesy z takiej kostki. No i mamy jeszcze fakty. Fakty to pojedyncze słowa albo frazy, które dotyczą związanej z testem osoby, przedmiotu lub sytuacji. Fakty mogą sprawić, że test będzie łatwiejszy, po prostu obniżając poziom trudności. Może sprawić, że będzie trudniejszy. Wtedy ten poziom trudności idzie do góry. Albo czasami w ogóle przed testem, tak? Taki fakt, jeżeli zaistnieje, to sprawia, że dana czynność jest lub nie jest w ogóle możliwa. No okej, no to jak możemy zwiększyć sobie szanse? To jest taki bardzo fajny w ogóle mechanizm w tej mechanice dwa D dwadzieścia, za którym ja osobiście przepadam, ponieważ pozwala troszkę pokombinować, różne sytuacje wykorzystać, różne mechaniki, pule uruchamiać, żeby zwiększyć swoje szanse po prostu. No i tak, na początku mamy wsparcie, czyli pomoc naszych towarzyszy, nie? I mechanicznie to wygląda tak, że oni sobie, każdy, kto nam pomaga, rzuca sobie jedną dwudziestką zamiast dwoma standardowo. I wszystkie sukcesy, jakie ci wspomagacze uzyskają, to przejdą do sumy naszego tego ogólnego sukcesu. Przy czym, aby test się powiódł, to główna osoba wykonująca dane zadanie musi uzyskać przynajmniej jeden sukces na kości.
Następnie mamy impact. Impact to są punkty, pula punktów, którą e, możemy gromadzić do wspólnej e, puli pomiędzy graczami, żeby je sobie wykorzystywać, e, ale są to też punkty, które uzyskujemy w teście. E, no i mówimy tutaj o zwiększaniu szans, czyli dokupywaniu kości w tym wypadku. E, I z tej puli wspólnej pomiędzy mm, graczami uzbieranej e, możemy e, wydać ją za jedną, dwie lub trzy kostki. Możemy wydać też ten impact, aby dorzucić do naszej sceny jakiś fakt dotyczący tej konkretnej akcji. Zagrożenie. Zagrożenie to taka pula punktów podobna do impaktu, ale wykorzystywana przez mistrza gry. Ono zaczyna z paroma punkcikami na początku gry, ale będzie je zbierać po drodze, ponieważ kiedy będziemy bardzo chcieli zdać test i dorzucić kilkoma dodatkowymi kostkami, jednak nasza pula impetu będzie pusta, możemy przekazać punkty zagrożenia do puli mistrza gry i dokupić sobie dodatkowe kostki, aby zdać test. No i fart. Fart to takie szczęście. To jest pula, zaczynamy z nią i możemy je wydawać na różne fajne rzeczy. Możemy przed rzutem wydać fart, aby jedną z kostek od razu ustawić na jedynce, co oznacza automatycznie dwa sukcesy. Już po rzucie możemy wydać, aby przerzucić dowolną kostkę, a jeżeli gdzieś polegniemy, tak, w jakiś sposób, o tym będzie trochę porozmawiamy przy innym filmiku konkretnie, no to możemy od razu odrzucić tą porażkę albo w ogóle później pojawić się, dołączyć jeszcze do sceny. No i talenty. Talenty to są specjalne zdolności naszej postaci, nie umiejętności, tylko właśnie talenty, jakieś takie specjalne sztuczki, które mogą sprawić, że nasza pula w konkretnej bardzo sytuacji zwiększy się o jakieś K dwadzieścia, jednak to wciąż nie może przekroczyć tej maksymalnej puli pięć K dwadzieścia. No i kosztowny sukces. To kolejny fajny mechanizm, bo on pozwala na negocjowanie między graczem a mistrzem gry. W niektórych wypadkach, kiedy test nam nie pójdzie, ale bardzo chcemy, żeby jednak wyszedł, no to możemy przehandlować sukces tego przedsięwzięcia, którym się podejmowaliśmy, w zamian za dodatkowe komplikacje, którymi obarczy nas mistrz gry. Jakby dodatkowo, oprócz tych, które ewentualnie wypadły w trakcie rzutu.
No i jest jeszcze parę innych takich bardzo podstawowych reguł, o których chciałem dzisiaj powiedzieć jeszcze. Czyli tak, próba sił to kiedy dwie postacie, czy to postacie graczy, czy postacie gracza kontra bohater niezależny, starają się osiągnąć przeciwstawne cele. No więc osoba, no i to jedna osoba musi aktywnie przeszkadzać tej drugiej, nie? Żeby to ta próba sił w ogóle wystąpiła mechanicznie. No i tak, obie osoby wykonują swój test. To wcale niekoniecznie to będzie ta sama umiejętność, chociaż często to jest to. I osoba, która osiągnie więcej sukcesów, no to postawi na swoim, czyli wygrywa. I różnica pomiędzy tymi dwoma pulami to będą właśnie punkty impetu, który można od razu wykorzystać albo gdzieś tam zgromadzić sobie, tak? W tej puli, nie? Dobra. Biegłości. Biegłości to są takie specjalizacje do konkretnych umiejętności. I one sprawiają, że krytyczny sukces, czyli te podwójne, tak, sukcesy, no, mogą się częściej zdarzyć, tak? Zwiększają po prostu ten zakres. Komplikacje, no to już wspomniałem. Jeżeli wypadnie dwudziestka na kości, no to dzieje się coś niedobrego. W sensie zdajemy nawet test, jeżeli suma sukcesów przekroczy poziom trudności, to, to zdajemy, ale jeżeli wypadły gdzieś jakieś dwudziestki, to będzie to obarczone jakimiś dodatkowymi problemami. I tutaj podobnie jak z biegłościami, w niektórych wypadkach pewne sytuacje sprawiają, że zakres komplikacji jest większy niż tylko dwadzieścia, czyli to może być tam od dziewiętnastu czy od iluś, tak? Dobra. No i tak, impet, nie impact, tylko impet, to wszystkie nadliczbowe sukcesy, już o tym mówiłem, ale jeszcze raz powtarzam, jeżeli poziom trudności wynosił dwa, wyrzuciliśmy cztery sukcesy, to dwa stają się impetem i można od razu je zużyć na to, aby nasza akcja była lepsza, potężniejsza, zadawała więcej obrażeń, czy cokolwiek, o tym będę mówił przy okazji omawiania walki. Albo można przerzucić te wszystkie punkciki do wspomnianej już puli, tak aby inni nasi współgracze mogli z tego skorzystać w przyszłości. Jeszcze dwa inne takie półfabularne, tak, możliwości wykorzystania impetu to pozyskanie informacji, jeżeli chcemy coś konkretnego się dowiedzieć, po prostu tak, takie pytanie do mistrza gry, pytanie do przyjaciela, albo skrócenie czasu akcji. Jeżeli chcemy zrobić coś równie efektywnie, jak byśmy chcieli, poświęcili normalny czas, ale szybciej, bez straty jakości, no to wtedy wydajemy właśnie impet. I to było tyle na dzisiaj. To było takie szybkie przelecenie po tych podstawowych regułach, podstawowych zasadach, które będą obowiązywać w trakcie gry Achtung Cthulhu. Następnym razem, jeżeli będziecie chcieli jeszcze mnie posłuchać, to opowiem o walce. I co? No i zapraszam Was na Wspieram to, aby zapewnić sobie podręcznik. On jest w naprawdę fajnej cenie. On jest o tam jakąś konkretną kwotę tańszy niż później już w takiej normalnej dystrybucji będzie. Jest podręcznik gracza, jest podręcznik mistrza gry. Już teraz otwarte jest tam z pięć chyba scenariuszy takich małych dodatków, przygód, a ileś jeszcze jest do otwarcia i kolejne <laughs> ileś zakryte przez teczkę ściśle tajne. Teraz jak to nagrywam, to zostało trochę powyżej tygodnia do końca zbiórki. Także co? Aha, jeszcze jak widzicie, nowy super specjalny elfik narysowany dla kanału przez chmurkę oczywiście. A to prezentowałem ja, czyli Trip, i dziękuję za wasz poświęcony czas. Na razie.